Przetwarzają, tak?
Tak.
Aczkolwiek można zauważyć, że również w niektórych tych filmach, nie wiem, czy ty widziałeś, ale są fuck-upy, bo na przykład jest zblurowana Wersow i na przykład Wardęga na swoim Instagramie zadrwił sobie z pracy montażysty, coś na zasadzie, że gdy Freeze mówi
Są fuck-upy.
A potem dziwimy się, że oni tam ćpają. Tam się nikt nie dziwi. To nie jest zdziwienie.
zbluruj źródło naszych problemów, a montażysta bluruje Wersow.
<laughs> No, widziałem również, no, że Wardęga na całym swoim Instastory powiedział, że wyblurowała to logo, no bo gdyby...
Ale też pokazał akt notarialny i zabezpieczenie na wypadek, gdyby Wersow tłumaczyła się.
Tak. W sądzie. Gdyby tłumaczyła się w sądzie, że takiego loga nigdy nie użyła na swoim kanale, a nawet jeżeli ktoś by rzucił reupload,
No widzowie, wyobraźcie sobie, chillujecie sobie bombę, montujecie sobie tutaj odcinek kolejny dla Werki, sobie śpiewacie, co nie, tam jej pioseneczkę, intro, tum, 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 tum. Po czym nagle wbija właśnie Werka i mówi: co robisz? Przecież trzeba wyblurować 250 logotypów z filmów! I wychodzi, no i kurwa, jaki macie wybór? Jak na trzeźwo macie to ogarnąć? Jak macie na trzeźwo to ogarnąć? Alkohol tutaj nie pomoże.
no to ta osoba reuploadująca film mogłaby takie logo wstawić do filmu i taka była linia obrony od Weroniki, tak to przedstawił Sylwester.
Tak to przedstawił Sylwester.
Potwierdza, robi akt notarialny, że jakieś tam potwierdzenie notarialne, że to faktycznie było na
O, przy obcinaniu czego?
tym i na tym kanale pod
Co ci mama będzie obcinać? <laughs>
takim adresem i w tej i tej minucie padły takie i takie słowa. I wtedy to jest dla sądu taki dowód. Weronika w tej całej przezorności myśli, że nikt nic nie zabezpieczył.
No i widziałem również parę komentarzy na chociażby YouTubie, gdzie ludzie właśnie propsują Sylwka za to, że zabezpieczył się i cały czas jest 2-3 kroki przed Wersow. Dodam również, że napisałem do wujka Łukiego właśnie odnośnie tej sytuacji z Wersow i wujek Łuki odpowiedział mi w następujący sposób.
O! O!
Pozwolił mi opublikować no po prostu ten fragment rozmowy.
O!
To może fragment rozmowy to trochę za dużo powiedziane, ale tak, to są dwa zdania, a mianowicie ja nigdy nie miałem wpływu i nigdy nie odpowiadałem za Werkę.
Dwa zdania.
Oj, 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 ale to kurwa jest mocne. Wszyscy wiemy, że Łuki tam zarządza wszystkim, jeżeli on od tego odsuwa ręce. O kurwa.
Członkowie ekipy jeszcze nie wiedzieli. Lecz ich kapitan już szykował się na zatopienie tego statku, a kajuta ratunkowa może ocalić tylko 7 członków. Weroniko? Niestety, <laughs> ale nie ma dla ciebie miejsca! Nie ma dowodów na to, że wujek Łuki nie wiedział o Wersow. <laughs> Finansami, wizerunkiem marki ekipa tak, ale Werka ma oddzielnego menago od wszystkich, co ja akurat wiem. A czy ten koleś od sklepu, który przypadkiem nie jest jej menadżerem, nie jest również właścicielem ekipa Holding SA? Czy ten koleś od Wersow nie jest przypadkiem jakiś przechujem, który w sumie powinien być nad nimi wszystkimi i to ogarniać?
Wujek Luki utopi Wersów w basenie z kulkami.
Nie właścicielem, ale tak. Jest prezesem. O, przepraszam, prezesem. O kurwa. Te kropki to dobre, <laughs> no. I te kropeczki. Mandzio, czy doczekamy się kiedyś twojego wydania w Pol's Hot Tubes and Beaches? Co to jest? A, przepraszam, czy to jest kategoria na Twitchu z basenami? Chyba tak.
No, Werka działa pewnie na swoje konto. No nie wychodzi jej to za dobrze, więc
Nie.
Nie wychodzi jej to za dobrze i też właśnie warto też tutaj
Ale teraz, jak jest taki kadr kamerki, to mógłbym mieć tutaj basen w sumie. Na tym kadrze byłoby widać.
powstrzymać się od oceny tym razem wujka Łukiego, który wiele osób uważa może, że wujek Łuki też sygnuje się tym, że jest wsparciem gwiazd ekipy, to tutaj wujek Łuki potwierdził nam, że on nie ma wpływu na to, jakie ruchy podejmuje Wersow, więc tutaj akurat wujasa no, musimy stanąć w obronie wujka Łukiego, żeby jednak pokazać, że to nie są tutaj jego pomysły.
wujasa. Jako ten menadżer ekipy, tak. No tak. Jeszcze takie pytanie, no bo Wardęga przecież
Ale mi się podoba to, widzowie, że internet, YouTube, siemaneczko Brzezunia, hej. Internet, YouTube, widzowie, stał się popularny dzięki temu, że wreszcie mogliśmy zburzyć granicę pomiędzy widzem a twórcą. Wreszcie mogliśmy zdobyć ten bezpośredni kontakt. W przeciwieństwie do telewizji, gdzie w telewizji była gwiazda, za gwiazdą był menadżer, za menadżerem byli jeszcze inni ludzie i nie było dostępu do tej osoby z telewizora. Tworzyła się taka nierealna, sztuczna więź pomiędzy odbiorcą a widzem. I teraz mamy rok 2021, gdzie tak naprawdę gwiazda z telewizji niczym się nie różni od takiej Wersow, z którą również nie ma kontaktu, za którą również świeci menadżer. Z menadżerem nie ma kontaktu, a jeżeli się zapyta kogokolwiek wokół niej o to, czy bierze odpowiedzialność, to wszyscy mówią nie, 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 to nie moja sprawa, o, no niezależnie, to niezależnie. A, twórcą a widzem, nie odbiorcą.
sama Werka tłumaczyła się w filmie ekipy, że kupiła tą licencję na Shutterstocku, napisała do artysty, więc skąd taki ruch Weroniki?
Me culpa.
Ja nie wiem. Osobiście, no.
<laughs> Kompletnie bez sensu.
Może jakaś presja psychiczna na zasadzie, że właśnie społeczeństwo coraz bardziej, wiesz, atakuje, gryzie, może słyszy, że wiesz, że zapłaci miliony złotych odszkodowania, wiesz, to są mimo wszystko bardzo duże pieniądze
Spokojnie, Trosi.
No
i mimo wysokich obrotów Wersow,
No, pomimo wszystko, jeżeli się nie mylę, żeby ona dostała aż tak dużą karę, typu kilkaset tysięcy złotych, czy jakieś miliony, to by w sądzie musieli udowodnić, że to logo było powodem, dlaczego Weronika mogła zarobić tyle i tyle pieniędzy. I problem jest taki, że gdyby Wersow używała tego loga jako na początku filmu, że pokazuje i tyle i nic nie wpływa, to byłoby gicior. Ale ona kurwa wypuściła kosmetyki z tym przerobionym logiem. Ona wypuściła kosmetyki z tym przerobionym logiem, które jest tak mało przerobione, że wygląda na plagiat.
to jednak nie wyobrażam sobie,
Aż trochę jej szkoda, a mi nie. A mi nie.
nie, żeby kogoś nie bolała utrata na przykład miliona lub 2 milionów złotych i może Werka po prostu pod tym wpływem, wiesz,
Ona ma wytatuowane, no tak, ale nie zarabia na tym, że ma wytatuowane. Nie ma OnlyFans, gdzie sprzedaje swoje plecy.
roztrzęsiona tą całą presją i tymi wydarzeniami, podejmuje niezbyt
Ale to jest, że jest przerobione i uratuje w sądzie? O nie. Nie, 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 nie. W sensie to, że jest... To, że to logo jest przerobione i że jest troszeczkę inne, to nie oznacza, że nagle ono już nie jest plagiatem. Jest ono bardzo podobne. Ktoś chyba weryfikował to, Wardęga oglądał, jak jakaś pani, która się zna trochę na tym bardziej, pokazywała podobieństwa i wykazała, że to nie jest wystarczająco, żeby to było coś innego.
przemyślane ruchy, tak?
ale trzeba powiedzieć, że Wardęga Mastermind <laughs> zrobił akt notarialny, wszystko jest ten i...
No jest tutaj, no coraz bardziej jest
Ona jakoś w 2019 wypuściła jeszcze Makeup Revolution Box z tym oryginalnym logo. Co? Marcin Mazur? Nie, ja mówię o kimś innym. To Mazur pewnie też pokazywał, ja mówię o kimś innym. Czekaj, czekaj, bo to, co było napisane przez Bowie, to jest Makeup Revolution Box. Box. Wypuściła to ze starym logiem? Bo jeżeli tak, to i ma przepierdolone. Oj, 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 oj. To jest 2021. 2019. O, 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 o!
Boxdel co fryza przed każdym fame zmienia, siemanko.
O nie! Jak to wygląda teraz to logo? Czekajcie. Czy to jest stare logo, czy to jest nowe logo?
Czekajcie, jak się nazywa ten artysta? Ten artysta. Potrzebuję te dwa loga zobaczyć, jak wygląda to oryginalne. Dyfyty. Dobra. Dyfyty Owl. Dyfyty Owl. Okej, to nie, to jest przerobione. To jest już jej przerobione, zobaczcie. Ale to i tak jej trochę nie broni, ale i to jest już to przerobione. Nie, to jest to przerobione. Ale nie no, kurwa, one są tak bardzo podobne do siebie. One są tak giga podobne do siebie. Ktoś chyba mówił, że Revolution jej nie pozwoliło tego logo zastosować. Widzowie, nie ma dowodów na to, że Werka nie wiedziała o istnieniu tego loga. Nie ma dowodów na to.
Dla ciebie.
Licho nie śpi, pamiętajcie.
Jestem po prostu...
To jest game changer, <laughs> taki.
No, znaczy, no, bardziej bym powiedział, że to jest game breaker, nie?
Game breaker albo nawet maestro gry, że on rozgrywa, on rozgrywa.
Tak. Tak, coś w tym stylu. Tak, rozgrywa piłeczkę na pewno.
Dobra, czekaj. Permit, deal, caf, mil. Proszę bardzo.
No a oprócz tego, że rozegrał dobrą piłeczkę tutaj z Wersow, to również będzie mieć do
Warsaw sklep, wszystko pozłacane, łańcuszek Warsaw. A to jest chyba stare logo. Już kurwa nie wiem, te logotypy są tak podobne do siebie. O, szyszki z wczoraj, widzowie.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Nie no, to jest nowe, to jest nowe.
ALOXXXPL 15.
Ale to i tak.
5 złotych. Mandzio to z boksa to jej, ale na pierwowzorze miało być to ukradzione, ale firma się zczaiła i kazali jej stworzyć własne.
Słucham? O Jezu, to taka... O nie! O nie! To oznacza, że jeżeli by ona naprawdę dostała pozew... Co mi fryzurę kradniesz? Widzowie poprosili, żebym sobie taką zrobił Enigma. Specjalnie chciałem idola naśladować. Zaraz otwieramy tego. Zaraz Abletona otwieramy i robimy muzyczkę. To w sumie widzowie... Bo ona naprawdę miała rozprawę i ta firma byłaby wezwana do tego, żeby skomentować to, to ona mogłaby powiedzieć, że ona wiedziała o tym, że to logo nie miała do niego prawa i tak tworzyła z nim. To ma stare jak wyglądało, już patrzę. O nie! To jest na Allegro dostępne. Dobra, drogi kliencie. O nie! No. O, Au.
Do rozegrania
Zamów sobie. Sprzedane już, widzowie. Niestety to jest archiwum Allegro. Szkoda.
dobrą piłeczkę z Wojtkiem z Wibrosów. I tutaj na końcu już właśnie tych newsów muszę powiedzieć, że niesamowitym dla mnie jest wydarzeniem fakt, że Wardęga zawalczy z hostem
Wardęga kupi.
Ekipy.
kanału Vibros, który
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że Wardęga... Jak ja lubię Wojtka. Prywatnie co to za wąs jest?
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Dzień dobry, Big Fish. Dobra, już go nie lubię.
BIKFISZ.
<laughs> Już go nie lubię z tym wąsem.
8 złotych. Dawno mnie nie było, a tu sławny Wiedźmin Mandzio.
Ale bardzo lubię Wojtusia. Wojtuś jest wspaniałym facetem, jest po prostu świetnym gościem. Ja bym kiedyś brał ślub, to tylko z Wojtkiem. Sorry, fucking. Bo jest wspaniały, ale Wardęga mu napierdoli. Przepraszam. Sylwek może sobie nie poradził z Błońskim, który ćwiczy, trenuje i tak dalej, ale już teraz Wardęga ma dużo więcej doświadczenia, dużo trenuje i wydaje mi się, że mu napierdoli. Ale to dobrze, bo Wojtek lubi być bity. Nie tylko w łóżku.
no tutaj nie będę, chyba nie ma co się okłamywać, że
No, oni są przyjaciółmi, Wibrosi i ekipa, no.
tak, no grali razem koncert na przykład i tak dalej, więc wiadomym faktem jest to, że Wojtek z Wibrosów nie będzie w podcastach
Przejmujemy YouTube i tak dalej.
Tak, to wiemy, Masta, spokojnie.
atakował i podgryzał członków ekipy, a tutaj Wardęga teraz
Mandziu, stare logo ma łapkę odwróconą w prawo, przerobione w lewo.
A skąd wiem? No przecież byłem na podcaście tam u nich.
może podgryźć mocno Wojtka.
Wardęga na konferencjach być może będzie chciał się dowiedzieć wielu rzeczy a propos Weroniki i innych.
No na pewno zadymi, nie? Niedziela to będzie na...
Na pewno to będzie super konferencja do oglądania i ich zestawienie będzie dobre.
Tak.
To jest <laughs> naprawdę dobre zestawienie, tak.
Tak. To inaczej, te zestawienie nie byłoby tak ciekawe w momencie, gdyby tłem nie były te wszystkie afery z ekipą, nie?
To prawda, to prawda.
Tak.
No i chyba na dzisiaj to jest tyle.
To jest na dzisiaj tyle, ja lecę montować, bo kurde, jestem mega... Muszę działać, działam trochę pod presją dzisiaj, akurat jest 19:20, a chciałbym ten materiał jeszcze zmontować po prostu, żeby
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Bowie.
wleciał on przed godziną 21, pomiędzy 20 a 21, czyli po ogłoszeniu Wardęgi.
7 złotych. Właśnie podobno do Influkerek dotarli boksy z nowym logo, a do sklepów ze starym, więc jej tłumaczenia są takie XD.
My oczywiście, no z racji tego, że jako włodarz jestem świadomy, że Wardęga zostanie opublikowany o 20.
To sprzedał mi newsa, dał mi lika, ale tego
Tak, to...
Wow, Bowie, wow.
lika również dzisiaj sprzedał Pączek z WK, więc...
No,
Dlatego miał na twarzy środek GBS, bo się tego śpieszył, to prawda. To się pośpieszył chłop.